Funkcja, której wykres przedstawiono na rysunku, jest rosnąca. No i teraz w jakim obszarze? Zobaczmy, że ta funkcja cały czas tutaj jest rosnąca, jest rosnąca, jest rosnąca. Ona ma asymptotę pionową w osi y. Czyli dla jakiego x? Dla x tutaj zerowego. Czyli dla x zerowego nic się nie dzieje, bo mamy asymptotę. Funkcja dąży do asymptoty pionowej, ale tej asymptoty nie przetnie. Czyli jakbyśmy mieli zapisać, w jakim obszarze nasza funkcja jest rosnąca, nazwijmy sobie ją f od x, jest rosnąca dla xów należących od minus nieskończoności, no właśnie do tego, do zera, ale bez zera, czyli nawias otwarty. Uwaga, nie dajemy tutaj sumy, ewentualnie średnik lub i. I od zera, też przedział otwarty, do plus nieskończoności. Poszukajmy takiej odpowiedzi od minus nieskoń- w każdym z przedziałów od minus nieskończoności do zera i od zera do plus nieskończoności. Czyli tutaj mamy odpowiedź D. Zobaczmy, tu jest rosnąca i tutaj też jest rosnąca. Tutaj rośnie coraz szybciej, tutaj rośnie coraz wolniej, ale cały czas rośnie. Szósty.